Dobry wieczór. Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Yy, dłuższej przerwie w robieniu filmów yy, o moich paletkach. Yy, przerwie celowej. Yy, przerwa była dlatego, że yy, byłem po prostu zły sam na siebie i, i na to, co się w moich akwariach działo. Yy, I po prostu filmów robić nie chciałem. Czekałem na moment, w którym, w którym będę miał co pokazać i wydaje mi się, że ten moment nadszedł. Jedną z tych rzeczy, które chciałem pokazać, to jest to, co widać na załączonym obrazku. To jest jedna z moich par z młodymi. Samica Pigeon Blood Blue i samiec Cobalt. Młodych około dwustu. Około, bo jak widać nie sposób przy tak dużej ich ilości doliczyć się tego, ile ich tak naprawdę jest. No jest ich sporo, to jest jedno z moich chyba większych tareł. Tak. No i co? Młode rosną fajnie. Dzisiaj mamy trzydziestego stycznia. Ikra była złożona drugiego stycznia, czyli jakieś cztery tygodnie już mają. No i rosną fajnie. Oczywiście tam na początku kilka ofiar było, ale generalnie, generalnie rosną fajnie. Na początku wiadomo, żerowanie na rodzicach, Artemia i tak dalej, i tak dalej, a od jakiegoś już ze dwa tygodnie na pewno jedzą mięso, jedzą, jedzą suchy pokarm, no i rozwijają się prawidłowo. Oczywiście nie wszystkie, na pewno tutaj część będzie, przypuszczam, że gdzieś około pięć do dziesięciu procent z uwagi na równe, różne wady genetyczne będzie coś tam do odrzutu na pewno, ale, ale zdecydowana większość tych ryb wygląda dobrze. I niedługo zostaną oddzielone od rodziców. Bardzo ciekawa rzecz, oczywiście dwa różne, samiec kobalt, samica pigeon. I młode też są różnie wybarwione. Niektóre są czerwone, niektóre są białe. Mam trochę starszych młodych z tej pary, za chwilę je pokażę. I one są dokładnie tak samo jak tutaj. Niektóre czerwone, niektóre białe.
Najważniejsza sprawa, żeby rosły, żeby się rozwijały, nie chorowały. I teraz może krótko opowiem, jak ja staram się to robić. To akwarium, które, które tutaj widzicie, to jest akwarium siedemdziesięciolitrowe. Kupiłem taką półkę z trzema akwariami Aquastabila. Wszystkie trzy są zalane, natomiast tylko teraz w tym jednym są ryby. I tak jak powiedziałem, niedługo te młode zostaną, albo zostaną w tym akwarium, a rodzice zostaną przeniesieni do drugiego na kolejne tarło, albo młode rzucę do innego zbiornika, do większego, ale to jeszcze zobaczę. Akwarium siedemdziesiąt litrów, sterowane wszystko, na filtracja i napowietrzanie w, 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 we wszystkich tych trzech akwariach jest sterowane z jednej pompy powietrznej, filtracja, filtracja filtr gąbkowy w rogu. Bardzo prosta sprawa, bez żadnych, bez żadnych tutaj udziwnień i tak dalej. Natomiast jedna sprawa, która, która jest istotna i która, która może zaważyć na sukcesie odchowu tych ryb, to filtracja, skuteczna filtracja biologiczna. No niestety przy, przy filtrach gąbkowych ta filtracja i takim oczywiście zagęszczeniu ryb, ta filtracja może nie jest zbyt skuteczna, dlatego, dlatego bardzo duże podmiany wody tutaj muszę robić. Podmiany wody są codziennie na poziomie nawet osiemdziesiąt procent. I tutaj jest woda lana z mojego głównego akwarium. I do głównego akwarium zamiast tej wody dolewam osmozę czystej, oczywiście po ustawieniu odpowiednich parametrów. E, bardzo, bardzo istotną sprawą jest poziom azotu w wodzie. Woda, która idzie z głównego akwarium, jest wodą już z bakteriami nitryfikacyjnymi, które tam w tym filtrze są, w filtrze kubełkowym w głównym akwarium, więc po prostu tą wodę tutaj leję. I widzę, że ryby czują się bardzo dobrze w tej wodzie. Druga rzecz jest taka, że ja chcę te młode po prostu przyzwyczajać już do, do innej wody, a nie do tej takiej czystej osmozy, w której się, w której się wylęgły.
A taką robię do, do samego rozrodu. A później, wiadomo już, tak jak powiedziałem, podmieniam na, na tą zwykłą wodę z dużego akwarium. Może Wam pokażę, jak one bardzo łapczywie i agresywnie jedzą. To jest, to jest zwykły, zwykły granulat dla paletek. Oczywiście on jest akurat ten, którym ja karmię, jest super miękki, on się bardzo fajnie kruszy w dłoniach. Można zobaczyć, co, co te małe rybki wyprawiają. Ja karmię bardzo dużo razy dziennie, żeby wiadomo, no, małe dyskowce powinny się składać tak naprawdę tylko z żołądka. I jedzą bardzo, bardzo intensywnie, bardzo często, bardzo łapczywie. No i tak powinno być. Powinny rosnąć, powinny yy, i powinny trafić do yy, czyjegoś akwarium oczywiście. Yy, oprócz tego jedzą kilka razy dziennie też mięso. Ja to podaję w takich dosyć małych ilościach, tak żeby one to w ciągu yy, kilku minut zjadły. Yy, I za chwilę znowu są głodne, po prostu. Jeśli ktoś ma jakieś pytania na temat tego akwarium i sposobów, w jaki ja rozmnażam paletki, to zapraszam do komentowania, do pytań. Jeśli ktoś ma jakieś sugestie, to, to też bardzo poproszę. A ja chciałbym się przenieść teraz do drugiego akwarium, w którym są troszkę starsze młode. No i jesteśmy przy moim głównym akwarium. Nie wiem, czy dobrze widać, ale po lewej stronie w tej kępie nurzańca schowanych jest około czterdziestu sztuk paletek z tej samej pary. One są troszeczkę przestraszone, bo tutaj był ruch przed akwarium. Ja je zaraz spróbuję wyciągnąć stamtąd jedzeniem. To jest starsze rodzeństwo tych małych, które widzieliśmy przed chwilą. Zaraz, zaraz powinny, zaraz powinny się pokazać. A więc tak, dokładnie te same ryby. Dokładnie z tej samej pary, o to mi chodzi. Rybki dwumiesięczne.
E, rybki, które e, też były w tej półce z tymi akwariami, natomiast, e, natomiast musiałem je już przenieść, dlatego że nie mogłem dłużej opanować poziomu e, e, N O dwa i musiały iść do głównego zbiornika. Tutaj ta filtracja biologiczna jest, e, jest dużo, dużo lepsza. E, I zwróćcie uwagę na kolory. E, niektóre białe, niektóre się wybarwiają na, e, na taki lekki czerwonawy kolor. E, mam nadzieję, że będzie, że będzie ładny wzór, wzór Pigeon. Zobaczymy, jak te białe będą się, czy to pójdzie w kobalt, czy, czy będą z jakimś wzorkiem. Widzę delikatne paski na nich, ale no ciężko powiedzieć, jak to, jak to się będzie, jak to się będzie dalej miało. Oczywiście niektóre większe, niektóre mniejsze. Mam tutaj dwie takie, które mają problemy z pływaniem i, i wiem, że padną na pewno. Natomiast no jeszcze są. To też jest dla mnie, dla mnie lekcja hodowli tych ryb po prostu. Jak, jak to robić, jak, żeby było dobrze. I dokładnie tak samo jak w tamtym, jak w przypadku tych mniejszych, kilka razy dziennie one jedzą miks mięsny, oprócz tego granulat, różne, staram się stosować różne granulaty, chociaż mam taki jeden fajny, miękki, który się bardzo dobrze kruszy i one go lubią. Natomiast no, jedzą generalnie wszystko to, co już, co już dorosłe ryby, oczywiście odpowiednio, odpowiednio pomniejszonej formie. Natomiast mięso, mięso jest takim głównym, wiodącym pokarmem. Serce wołowe, które robię sam, ze szpinakiem, ze z pokrzywą, tam z dorszem, z różnymi innymi rzeczami. No i wydaje mi się, że rosną potem. To tarło tutaj było oczywiście troszkę mniejsze niż tamto, niż te młodsze. Było mniejsze, natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, N O dwa w, w tym moim małym akwarium już nie byłem w stanie opanować i niestety trochę rybek mi padło. No natomiast te, które zostały, rosną ładnie, nabierają kolorów, ładnie się rozwijają, jedzą przede wszystkim, mają apetyt.
I oby tak dalej. Nie widzę żadnej, jedną rybkę miałem z tego tarła, która urodziła się bez jednego oka. Po prostu oko było gdzieś schowane pod skórą, natomiast nie było rozwinięte, no ale no niestety, niestety tak się, tak się zdarza. Już nie mogę się doczekać tego momentu, kiedy będę mógł wpuścić tamte te mniejsze tutaj do tego akwarium. Mam nadzieję, że to, że to nastąpi dosyć szybko. E, oprócz tego, oprócz tego e, nie mam oczywiście wystarczającej ilości wody, żeby to wszystko zrobić jednego dnia, ale, ale e, te dwa pozostałe akwaria w półce mojej e, też będę się starał przygotować pod inne pary. Mam parę melonów i mam parę leopardów, o których były tam wcześniej, e, chyba był jakiś filmik. E, jest para melonów, e, kładzie ikrę, e, natomiast jest jakiś problem mam z P H. W, to samo P H, które mam e, przy kobalcie i przy, przy pigeonie, nie sprawdza się przy melonach. E, ikra mi po prostu e, się psuje. E, a e, no przy tych jest, jak widać, ok. Druga rzecz to para leopardów. Tam jest znowu yy, pokrewieństwo rodziców, więc jest kolejny problem. Ale udało mi się już kilka razy odhodować po kilka młodych i, i spróbujemy uderzyć w jakieś takie duże tarło, w coś większego przynajmniej. Yy, zobaczymy, jak się to potoczy. Yy, natomiast wydaje mi się, że te młode są po prostu słabsze, yy, jeśli chodzi o wytrzymałość i odporność na, na warunki w akwarium. Bardzo proszę nie zwracać uwagi na, na rośliny tutaj w tym akwarium. Są po prostu, to jest po prostu dramat, co się tutaj dzieje. Natomiast e, kto chce rozmnażać paletki, to nie będzie akwarystą roślinnym w tym samym zbiorniku. E, warunki wodne, które tutaj są, są zdecydowanie antyroślinne. No ale cóż, tutaj mają rosnąć paletki, a nie, a nie rośliny. No i co? I podobnie jak przy tamtym, przy tamtych maluchach, też gdyby ktoś coś chciał od siebie dodać, zapraszam do komentowania. Zapraszam oczywiście do subskrybowania. Postaram się w miarę rozwoju tych ryb zrobić jakiś aktualny film. Być może zrobię nowy film, kiedy wrzucę pozostałe pary do, do półki. Pokażę Wam wszystkie, wszystkie trzy akwaria i pokażę Wam, jak moja półka funkcjonuje, jak jest zrobione Napowietrzanie i, i cała ta półka od strony technicznej. Po prostu pokrótce, jak robię to ja. Tak jak powiedziałem, zapraszam wszystkich na kanał. Hodujcie paletki, odzywajcie się. Dzięki, na razie.